Żużel to jedyny sport, w którym jedziesz ponad 100 km na godzinę bez hamulców. Polska ma ligę lepszą niż cała reszta świata razem wzięta. I zaraz powiem, dlaczego nie każdy żużlowiec nadaje się do Ekstraligi. Zapraszam do oglądania. Pierwszą ciekawostką, która dla wielu osób jest ogromnym zaskoczeniem, jest fakt, że motocykle żużlowe nie posiadają hamulców. Na żużlu nie ma klamki hamulca, nie ma tarczy, nie ma żadnego ratunku w kryzysowej sytuacji. Jedynym sposobem na zwolnienie jest odcięcie gazu czy hamowanie nogami, które często dosłownie suną po torze. Każdy łuk to kontrolowany poślizg, a nie żaden drift na hamulcu czy technologiczna sztuczka. Tu liczą się wyłącznie czyste umiejętności, wyczucie motocykla i odwaga. Dlatego żużel w praktyce jest kilkakrotnie trudniejszy i znacznie groźniejszy, niż wygląda to w telewizji. Kamera nie oddaje prędkości, hałasu i ryzyka, jakie podejmują zawodnicy na każdym okrążeniu. Drugą ciekawostką jest czas, w jakim motocykl żużlowy osiąga 100 km na godzinę. Pierwsze 3 sekundy od startu są absolutnie kluczowe. Żużlowiec rozpędza się do 100 km na godzinę w około 3 sekundy, czyli szybciej niż niejeden sportowy samochód. A przypomnijmy, motocykl ma tylko jeden bieg. To właśnie dlatego start jest tak ważny. Minimalnie lepsza reakcja, lepsze puszczenie sprzęgła czy idealne wyczucie momentu startowego może dać przewagę, której nie da się już odrobić na trasie. Brzmi niesamowicie? A to dopiero początek. Trzecią rzeczą, może nieoczywistą, ale bardzo ważną, jest to, że w żużlu margines błędu jest niemal równy zero. Każdy, nawet najmniejszy błąd kosztuje cenne metry, a czasem całe punkty. Błędy można popełnić wszędzie. Na starcie, przy złym wejściu w pierwszy łuk, przy złej sylwetce w łuku albo przy zbyt agresywnej lub zbyt zachowawczej jeździe. Co gorsza, jedna pomyłka potrafi zniszczyć cały bieg, a w konsekwencji wpłynąć na wynik meczu lub klasyfikację indywidualną. Właśnie dlatego żużel to nie tylko prędkość i odwaga, ale też koncentracja przez każdą sekundę wyścigu. Tu nie ma czasu na poprawki ani drugie szanse. Kolejną, czwartą już ciekawostką jest to, że połowa opony w żużlu bardzo często wystarcza tylko na jeden bieg. Po 4 okrążeniach jest na tyle zużyta, że dalsza jazda na niej nie ma sensu. Nie ma tu mowy na oszczędzanie sprzętu czy jeździe na zapas. Każdy zawodnik jedzie na 100% możliwości, bo tylko to daje szansę na wygraną. Dlatego przygotowanie sprzętu jest tak ważne, a dobór opony potrafi zdecydować o tym, czy zawodnik powalczy o trójkę, czy zostanie na końcu stawki. Ciekawostka numer 5. Temperatura silnika i ekstremalne warunki. Silniki żużlowe podczas jazdy osiągają bardzo wysoką temperaturę. To powoduje, że zawodnicy bardzo często zmagają się z oparzeniami, nawet pomimo specjalnych kombinezonów. Do tego dochodzi gorący tor, wysokie przeciążenia i ogromny wysiłek fizyczny. Żużel może wyglądać na krótki wyścig, ale dla organizmu zawodnika to ekstremalne obciążenia. To jeden z powodów, dla których żużlowcy muszą być świetnie przygotowani fizycznie, a nie tylko szybcy na motocyklu.
Kolejna ciekawostka może być bardzo kontrowersyjna. Nie każdy mistrz świata potrafiłby odnaleźć się w polskiej Ekstralidze. Dlaczego? Bo Ekstraliga to inny tor praktycznie co tydzień, ogromna presja kibiców, jazda pod wynik drużyny, a nie tylko pod własne statystyki. W Polsce nie wystarczy być szybkim. Trzeba być regularnym, odpornym psychicznie i skutecznym na każde typy nawierzchni. Dlatego zdarza się, że zawodnicy z tytułami mistrzowskimi przyjeżdżają do Ekstraligi i nie dominują tak, jak wszyscy by się spodziewali. Siódmą ciekawostką jest to, że polska Ekstraliga to najlepsza liga żużlowa świata. Nie bez powodu mówi się, że polska Ekstraliga to najlepsza liga żużlowa na świecie. To właśnie tutaj jeżdżą najlepsi zawodnicy z różnych krajów, a poziom rywalizacji jest najwyższy. Dla wielu zagranicznych żużlowców starty w Polsce są najważniejszym punktem sezonu. Jeśli ktoś radzi sobie w Ekstralidze, to znaczy, że naprawdę należy do światowej czołówki. Ósmą i ostatnią ciekawostką jest to, że żużel to takie szachy przy 100 km na godzinę. Żużel to nie tylko gaz do oporu i jazda na oślep. To szachy rozgrywane przy prędkości ponad 100 km na godzinę. Zmiany motocykla, ustawień, przełożeń czy stylu jazdy potrafią całkowicie odmienić wynik kolejnych biegów. Czasami wygrywa nie ten najszybszy, ale ten, który najlepiej czyta tor i potrafi się dostosować. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Dajcie znać, który fakt najbardziej Was zaskoczył, a z którym się nie zgadzacie. Napiszcie w komentarzach. Zapraszam Was do subskrypcji oraz zostawienia łapki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.